Podstawowa działalność Miejskiego Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej w Olsztynie to komfortowa dostawa ciepła mieszkańcom przy relatywnie najniższych możliwych kosztach, uwzględniając oczywiście ochronę środowiska. Jak? Przede wszystkim poprzez efektywny system ciepłowniczy i dywersyfikację paliw,
Generalnie chodzi o to, żeby zróżnicować źródła dostępu energii, żeby nie było to tylko i wyłącznie ciepło pochodzące ze spalania jednego paliwa węgla.
który jako jedyne stosowane paliwo stwarzał ryzyko geopolityczne jego dostępności i dużą zmienność ceny, nie wspominając o windujących kosztach za emisję dwutlenku węgla do atmosfery. To kwestie, na które spółka przecież nie ma wpływu. Dlatego konieczne były kompleksowe zmiany, które finalnie zbudują stabilny miks paliwowy.
Będziemy mieli cztery paliwa, które będą w stanie pokryć częściowo zapotrzebowanie na ciepło, czyli węgiel pozostanie w niespełna pięćdziesięciu procentach, biomasa tutaj spalana, paliwa alternatywne spalane przy ulicy Lubelskiej, jak również na potrzeb szczytowych gaz. To taki wachlarz paliw po-, pozwoli nam też w jakiś sposób wpływać na stabilność zarówno i ceny ciepła, jak i też bezpieczeństwo dostaw.
Kamieniem milowym w realizacji powyższej koncepcji było uruchomienie ciepłowni Kortowo BIO.
Stoimy przed nowym obiektem ciepłowni biomasowej, która jest takim, można powiedzieć, naszym największym na razie przedsięwzięciem ostatnich lat. Kosztowała nas ponad pięćdziesiąt pięć milionów złotych, z czego pięćdziesiąt procent udało nam się pozyskać dotacji ze środków unijnych. I te źródło tutaj, ono, można powiedzieć, w dużym stopniu, prawie trzydzieści procent ciepła do naszego systemu ciepłowniczego zapewni z, ze spalania biomasy.
Niecałe dwa lata temu, bo dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku wmurowano kamień węgielny pod jej budowę, a dziś nowa instalacja jest już po pierwszym testowym sezonie grzewczym.
Mimo że inwestycja została odebrana na koniec zeszłego roku, to tak naprawdę uruchomiliśmy kocioł piętnastego stycznia. Pracował praktycznie do końca sezonu grzewczego, bo wyłączyliśmy go dziesiątego maja i te kilka miesięcy to był taki okres uczenia się tego obiektu.
Nowe i skomplikowane instalacje ciepłowni Kortowo BIO wymagały gruntownego poznania i przetestowania przez obsługujących się pracowników. Po to, by od września pracowała z taką mocą, jaką zespół założył, czyli co najmniej dwadzieścia pięć, nawet do trzydziestu megawatów. Zatem od jesieni, czyli nowego sezonu grzewczego, będziemy oddychać czystszym powietrzem. Według wyliczeń specjalistów tylko emisja dwutlenku węgla zmniejszy się o około sześćdziesiąt tysięcy ton rocznie.
Obiekt ten, który zasilany jest zrębką drzewną, nie emituje tlenków siarki. Emisja tlenków azotu jest ograniczona, a urządzenia, które są tutaj zamontowane, powodują, że jest zdecydowanie poniżej wymaganego przepisami poziomu. Również filtry workowe, które mają za zadanie odpylanie, wyłapywanie ze spalin części stałych pyłu, Powodują, że to zapylenie jest minimalne i nawet pięciokrotnie poniżej wymaganych norm.
Biomasa, która głównie będzie wykorzystywana w ciepłowni bio, jest w pełni naturalna i ekologiczna. Pozwoli na obniżenie zużycia węgla w obecnym systemie ciepłowniczym o około dwadzieścia pięć tysięcy ton. Jej spalanie nie będzie obciążone kosztami emisji dwutlenku węgla, bowiem uznaje się, że w końcowym bilansie spalanie drewna emituje tyle C O dwa, ile drzewo pochłania go podczas procesu fotosyntezy.
Generalnie staramy się spalać wyłącznie tą biomasę, która jest takim leśnym odpadem, to znaczy pochodzi z produkcji leśnej, po wyrębie zostają gałęzie, zostają, zostaje kora, igły.
Ciepłownia Kortowo BIO spali rocznie w kotle rusztowym wodnym około pięćdziesiąt tysięcy ton zrębków drzewnych, a wydobywające się kominem spaliny po drodze zostaną oczyszczone. Z racji, że wilgotność biomasy może przekraczać nawet pięćdziesiąt procent, zastosowano technologie, które pozwalają odzyskać wodę z paliwa i energię ze spalin, a w powietrze ulatnia się w praktyce tylko para wodna. Są też inne korzyści.
Oprócz tego, co zostaje wytworzone w kotle, około dwudziestu pięciu megawatów mocy cieplnej, dodatkowo ten układ odzysku ciepła poprzez skraplanie pary wodnej zawartej w spalinach e, produkuje cztery megawaty mocy cieplnej, a dodatkowo woda, która powstaje z tego skroplenia, jest wykorzystywana przez nas do procesów technologicznych.
Wszystko więc dopięto na ostatni guzik. Dziś ciepłownia Kortowo BIO jest jedną z najnowocześniejszych w tej części Europy. Do jej budowy wykorzystano najnowsze technologie i rozwiązania, a główne urządzenia sprowadzono z różnych części świata.
Kocioł mamy produkcji czeskiej, ruszt przypłynął do nas z, ze Stanów Zjednoczonych, komin jest duński, a ten układ odzysku ciepła, który skrapla parę ze spalin, jest produkcji szwedzkiej.
Wszystko po to, by etapami stworzyć efektywny system ciepłowniczy, który obecnie musi być zgodny z działaniami Komisji Europejskiej i oczekiwaniami w zakresie ochrony klimatu. Dotacja z Unii Europejskiej z programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko plus wkład finansowy w postaci nisko oprocentowanej pożyczki z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej pozwoliły na realizację tak trudnej i zarazem niezbędnej inwestycji komunalnej, bo przypomnijmy, że jest to zadanie własne gminy.
Dzisiaj jesteśmy już beneficjentami tych projektów i tych rozwiązań najnowszych technologicznie, o które M P E C tak profesjonalnie zawalczyło. A więc wielkie słowa podziękowania za profesjonalizm, za wielki wkład zarówno wiedzy, umiejętności wszystkich pracowników M P E C u, zarządu M P E C u, bo bez ich doświadczeń, tych ogromnych doświadczeń, dobrego przygotowania i współpracy również z miastem, trudno byłoby mówić o tak dzisiaj już wspaniałych, osiąganych rezultatach.
Okres letni to czas, w którym z racji wysokich temperatur ciepłownia Kortowo BIO nie pracuje na pełnych obrotach. Aktualnie przechodzi dokładny przegląd, a pracownicy wykonują prace konserwatorskie i remontowe.